Zaskakująco częste jest, że pojęcie analiza konkurencji przynosi negatywne skojarzenia, chociaż pod tym określeniem nie kryje się zupełnie nic złego, a co więcej, tak naprawdę jest to rzecz, która powinna być stosowana przez każde przedsiębiorstwo praktycznie zawsze i wszędzie, w sposób ciągły i obojętnie czy mówimy tutaj o działaniach sprzedażowych, marketingowych czy obsłudze posprzedażnej. Analizując działania i produkty konkurencji, będziemy między innymi wiedzieć, czego unikać, bo u konkurencji się to nie sprawdziło, lub z kolei co może warto również wdrożyć u siebie oraz jak udoskonalić nasz produkt lub usługę, aby chętniej były one wybierane spośród tego, co oferuje rynek. Analiza konkurencji obejmuje bardzo wiele aspektów, spośród których do głównych można zaliczyć produkty i usługi konkurencji, czyli wiedza o tym, co oferują, specyfika ich produktów, co sprawia, że klienci chętnie lub nawet chętniej je wybierają i cena, w jakiej są sprzedawane przez konkurentów. Sami konkurenci, ich mocne i słabe strony, w jaki sposób komunikują się z klientami i promują swoją markę, z jakich kanałów sprzedaży korzystają, ilu ich jest, jaki model biznesowy stosują i kto jest ich grupą docelową. Rozwiązanie S A P Customer Experience dostarcza narzędzi, które pozwolą nam na gromadzenie i wykorzystanie w praktyce zebranych informacji o konkurentach i ich ofercie poprzez rejestrację konkurentów w systemie jako partnerów biznesowych, których możemy na przykład dodawać do szans sprzedażowych, dzięki czemu pracując nad nową sprzedażą będziemy w stanie lepiej dopracować i dopasować ofertę do klienta, aby był on bardziej skory do wybrania nas spośród firm, które również nawiązały z nim kontakt. Rejestrację produktów konkurencji. Jakie produkty i w jakiej cenie sprzedaje konkurencja? Czy są one lepsze, gorsze lub porównywalne do tego, co my oferujemy? Powiązanie produktu konkurencji z konkretnym produktem z naszej oferty. Co możemy wykorzystać na przykład do automatycznej determinacji produktów konkurencji w zależności od tego, co aktualnie sprzedajemy. Tworzenie ankiet ściśle dedykowanych badaniu konkurentów oraz produktów konkurencji, czyli służące zbieraniu informacji na temat działań innych firm, których baza klientów pokrywa się z naszą, oraz opinii panującej wśród klientów na temat naszej konkurencji i ich oferty. Analizowanie i śledzenie działań konkurencji jest tak ważne z tego powodu, iż po prostu niezwykle rzadko zdarza się, aby istnieć na rynku i jej nie posiadać. Mając narzędzia pozwalające na gromadzenie tego typu informacji, a także pozwalające na wykorzystanie tej wiedzy w praktyce, na pewno podwyższy jakość oferowanych przez nas usług i sprawi, że klienci chętniej będą wybierać nasze produkty. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kontaktu.